My trójmiasto kropka p l. To wszystko między nami.
W te święta bardziej zatłoczone niż to lodowisko na Placu Zebrań Ludowych są tylko galerie handlowe w Trójmieście. Sprawdźmy, na co dzisiejsi amatorzy łyżew ostrzą swoje zęby. Cześć, mogę cię na chwilę zatrzymać? Słuchaj, mam do ciebie pytanie. Czy łyżwy dzisiaj to jest e, chwila dlatego, żeby zrzucić coś przed świętami, mieć siłę i...
Dokładnie. A niestety mi nie wychodzi, ponieważ bardzo fatalnie jeżdżę.
No nie, no widziałam, że dobrze ci idzie.
Bardzo, bardzo źle. Źle pani widziała.
Czyli nauka przed świętami, żeby być lepszą od wszystkich.
Dokładnie.
Czy dzisiejsza ślizgawka to jest przygotowanie do jedzenia potraw? Dwunastu tych takich tłustych potraw?
Nie, ja się nie objadam. Ja wolę jednak zachować umiar w jedzeniu i w piciu, także nie, nie.
Łyżwy tak rekreacyjnie przed świętami?
Pierwszy raz w życiu chciałam spróbować, jak to jest. W końcu ktoś mnie zabrał, y, ktoś, kto umie jeździć, bo tak z kimś, kto nie umie, to bym się nie odważyła.
Jak się podoba na łyżwach?
Podoba się. Chyba nie pierwszy, nie pierwszy, ale nie ostatni raz.
Cudownie, to życzymy wielu razy. Wszystkiego dobrego na święta.
Sprawdźmy, na co sobie ostrzy zęby pan prezydent w te święta.
Chcielibyśmy wiedzieć, na co pan prezydent ostrzy sobie zęby w te święta?
Zaskoczyła mnie pani. Czy te ostrzenie zębów dotyczy menu, rodzaju posiłków? Jeżeli tak, to na pewno bardzo lubię jeść śleżyki. To takie wileńskie danie, takie pierożki pływające w fantastycznej zupie makowej z dużą liczbą bakali i wywołuje to bardzo potężny impuls energetyczny. Ale przede wszystkim ostrzę sobie zęby na to, aby być tylko dla mojej rodziny, tylko dla moich wspaniałych córek, żony i najbliższych.
Kto w te święta zostaje na lodzie?
No ja.
Pani zostaniemy.
Ja, ja zostanę na lodzie.
Dlaczego zostajecie na lodzie?
Ale nie w sensie takim, że e, ktoś nas wyloruje, tylko na lodzie, bo kochamy to.
Dokładnie. Na łyżwach.
Na łyżwach.
No cudownie. I to jest właśnie dobre zostanie na lodzie, prawda?
Tak, pozytywna strona zostania na lodzie.
Dobrze. To, nie, to życzę zostania na lodzie, tego pozytywnego. Wesołych świąt.
Ja wam życzę wesołych świąt, dużo jedzenia, pieniędzy, prezentów i no, żebyście nie zbankrutowali i żeby było fajnie. Wesołych świąt!